Uhu! Hołk szybuje!
O, surfowanie po śniegu jest prawie tak ekscytujące jak ujeżdżanie fali! Ha, ha!
I to niby ma być przyjemność. Siedzimy tu jak w lodówce.
Daj spokój, King. Mamy wakacje. Wyluzuj. Wybacz.
Uuu, uważaj na zakrętach!
Mam to w nosie!
Co jest?
Wskaźniki wariują. Komputer zamarzł, czy co? Nie działają hamulce.
U, zapowiada się ostra jazda!
Aha. Trzymajcie się! Zupełna blokada!
Musimy zatrzymać slama, nim runie w przepaść!
O! Udało się!
Wiadomo, he.
O, niech nikt się nie rusza.
Joe Len!
Cała załoga gotowa do akcji.
A T O M! Tak jest!
Ruszamy!
To my! Alpha Teams! To my! On Machines!
Dobrze jest!
A T O M! A T O M!
Ekstra!
Kto rządzi? A T O M! Ale maszyny! T O
Cudownie!
Jesteście gotowi?
Atak! Vamos!
Atom!
A T O M!
Naturalne przyciąganie.
Miejmy nadzieję, że pan Lee pomyślał o zimowej opcji.
O kurczę, ale im zazdroszczę.
Lioness King, uważajcie! Joe Lencobatsu! E? Dziwne.
Może Jolene też nie lubi mrozu.
A zjadłeś szpinak?
Rusz się, mięśniaku. Zrób coś.
Ale jest mi zimno. Już dobrze, dobrze.
<laughs> Nie za ciepło ci?
Ten kamień wygląda na rudę żelaza. To pewnie żelazna góra.
Skąd wiesz?
Pewnie przeczytał znak przy drodze. Witamy na Żelaznej Górze.
Au!
Niech lekarz obejrzy twoją nogę.
Chyba mamy większy kłopot. A w zasadzie cztery.
Tu nie wolno przebywać.
Przecież to ośrodek wypoczynkowy.
I co z tego?
To z tego, koleś, że lepiej zejdź mi z oczu.
Zajmę się nimi, dziękuję.
Co to za zgraja?
Wykonują swoją robotę. Trochę szych z Landmark City debatuje tu o zorganizowanej przestępczości. Chyba mają stracha, że ktoś im chce popsuć zabawę.
To pasowałoby do Payne'a.
Niezłe cacko. Wzmocnione zawieszenie, zdalne sterowanie, cyfrowy zapłon. Van też był niczego sobie. <laughs> Dopóki się nie rozwalił.
Skąd wiesz, co się stało?
Zjeżdżałam na snowboardzie, gdy wypadliście z trasy. Wszystko w porządku? O, coś nie tak z nogą?
Nic mi nie jest.
Pozwól, że ja ocenię. Jestem doktor Magnes.
Hej, im prędzej dasz się zbadać, tym prędzej będziemy szaleć w śniegu.
Złamana noga? Świetnie! Jak mogę zjeżdżać w tej ohydnej skorupie?
Nie możesz. Ja mogę.
Myślisz, że dasz radę?
Wkrótce się przekonamy.
Ech. Pamiętaj, że to mój skuter.
Hmm.
Axel, czy wy się czasem rozdzielacie?
Jesteśmy drużyną.
Rozumiem.
Hej, a ty dokąd?
Chłopaki, ścigamy się?
Ho, ho, niezły styl!
Ha! Potrafię dużo więcej!
Och, utknąłem!
Pani doktor! Chyba zemdleję! Potrzebuję reanimacji usta usta!
Potrzebujesz więcej odpoczynku.
Hej! Nie mogę... O rany!
O! O! Hej, sprytnie!
Nie umiesz połowy tego, co ja! Uważaj na oblodzenie!
O! Kiepsko, nie mogę zahamować! A! A! Czuję się jak ogromny bałwan. Pła, pła.
Niemożliwe, żeby wszyscy się wyłożyli. Chyba że ktoś im pomógł.
O, wróciłaś. A gdzie są Hawk, King i Shark?
Postanowili dać nam trochę wolnego. Nie czujesz przyciągania między nami?
<laughs> Sprawdzę, co z Lioness.
W tej lekarce jest coś bardzo dziwnego.
Czy ty aby nie jesteś zazdrosna?
O nią? Przestań. Dowiedziałam się, że pracuje w ośrodku od niedawna. Poprzednia lekarka udała się na niespodziewany urlop.
Tak, to podejrzane. Normalnie ludzie nigdy nie biorą urlopów.
Jej nazwisko nie widnieje na żadnej stronie poświęconej medycynie.
Coś nie tak?
Owszem. I to nawet bardzo.
Wam też, czy tylko mnie? Uuu, zrobiło się zimno.
Może napalimy w kominku?
Między nami jest wystarczająco ciepło, czyż nie? Uważaj.
Na co?
Nie chcę, żebyś znowu sobie coś zrobiła.
Nic mi się... A! O! A!
Lioness.
Nic mi nie jest.
Huh?
Coś mi się tu nie podoba.
Uhu, ścigamy się!
No jazda!
O, o, uwaga, burmistrzu! O, o, o!
Szkoda, że nie możemy pozbyć się tych wszystkich ważniaków. Całe lodowisko byłoby dla nas!
A, jak to się stało?
Kiedy mówiłem, że chciałbym się wszystkich pozbyć, nie to miałem na myśli.
Szybko! Ratujmy ich!
Gazu!
Nie za ciepło ci?
King, Hawk, wskakujcie! Shark, ratujmy burmistrza!
Nie zwlekajmy, w tej temperaturze natychmiast się wychłodzą.
Dziękuję.
Okropne uczucie być tak bezradnym.
Jak się czujesz?
Rozmrożony.
Słuchaj, może to zabrzmi dziwnie, ale wszystkie negatywne zdarzenia, które dzieją się tutaj, mają jakiś związek z obecnością tej doktor Magnes.
Do czego zmierzasz?
A jeżeli ona posiada magnetyczne moce?
Żartujesz, tak?
Nie. To doskonałe miejsce, żeby uderzyła. Zimno wzmacnia pole magnetyczne, a ciepło...
A ciepło je osłabia. Widzę, że jesteś dobra z fizyki. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Mam wrażenie, że przebiegłość jest twoją mocną stroną.
Wybacz. Przez ten gips Lioness jest nieco rozdrażniona. E, a jak się czują ważniaki?
Sześciu cierpi na hipotermię, ale nic im nie będzie. Hej! Posurfujemy razem trochę?
Jasne.
Ha, ktoś powiedział surfing? A, <clears throat> tak, tak, y, nienawidzę surfować. Y, Chodźcie, przejdziemy się trochę.
Muszę coś najpierw załatwić. Spotkamy się pod wyciągiem. <laughs> Szykuj się na zjazd życia.
Mm, mm.
Ha?
O! O! Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Ach, a, ach. Niech zgadnę. Ty jesteś lekarką, która wzięła niespodziewany urlop.
Niektórym urlopy zupełnie się nie udają, prawda? Miałaś rację, Lioness, mówiąc o moich magnetycznych zdolnościach. Mam je od urodzenia.
Ach. Nasz wypadek to twoja sprawka?
Chodziłam po górach, gdy nadjechaliście, a mój przyjaciel powiedział kiedyś, że lepiej zawsze mieć was na oku.
Jaki przyjaciel?
Przestań, kobiety muszą mieć swoje tajemnice. Więc gdy was tylko zobaczyłam, musiałam zadbać, żebyście nie popsuli mi zabawy.
A co to za zabawa?
Pozbycie się wszystkich dygnitarzy z Landmark City, rzecz jasna. Trochę szkoda, że uratowaliście burmistrza i jego świtę. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Dla was też.
Ha! Co za widok!
Mhm.
O! Lioness miała rację.
Ale nie mogłeś się mnie oprzeć, co? Do zobaczenia, Manning.
Czemu Jolen nie działa?
A, nareszcie.
Miałeś podobno surfować, a nie nurkować w śniegu.
Magnes miała inny plan.
Niech spadnie śnieg.
Lioness miała co do niej rację. Magnes wywołuje wibrację rud żelaza, co może prowadzić do powstania...
Lawiny!
Potrzebuję skuter!
Ja sobie polatam. Styl dowolny!
Tocząca się... O! Ach, skała!
O, dziękuję ci. O! O! Czy wierzysz w anioły?
To nie anioł, ale nam pomoże.
Mam was! O tak! Kto rządzi?
Nie wydaje mi się.
Jeśli nie potrafisz być miły, zniszczę ci twoją zabawkę.
Jolen!
No co jest? Czyżby zabrakło ci mocy, Jolen?
Co ty możesz wiedzieć?
Chociażby to, że słabnie pod wpływem pola magnetycznego. <laughs> Ale jestem szczęśliwa! <laughs>
O, a, a. Nie sądzę, żebyś była lekarzem.
Pewnie. Dużo zabawniej jest ranić ludzi niż ich leczyć. Widzisz, ktoś bardzo mi bliski nauczył mnie tego.
A? Nie pamiętasz już, jak sama mówiłaś nam, że ciepło osłabia działanie pola magnetycznego. Witaj, Jolen! Ha! Ha! Rozstania bywają bolesne.
Pa!
Nie! A?
Dzięki za transport, tatku.
Payne?
Okazało się, że nie miałam złamanej nogi. Chciała mnie odizolować.
Wiedziałem, że coś z nią jest nie tak, skoro wybrała Axela, a nie mnie.
Tak, dałem się jej nabrać. Jaki ojciec, taka córka. Wybacz, że cię nie słuchałem.
Hmm. Co powiecie na nocny zjazd?
Mamy rozwalone skutery.
Do zobaczenia na stoku, chłopaki! <laughs>
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Jacek Gładkowski. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Aleksandra Bieńkowska, Magdalena Krylik, Jacek Kopczyński, Łukasz Lewandowski, Janusz Wituch, Artur Kaczmarski, Jan Aleksandrowicz i Andrzej Hausner. Piosenkę śpiewali Paweł Hartlib i Piotr Gogol. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.